Dostałem takie pytanie po konferencji, jak z perspektywy roku oceniam te, te wyniki. Gdybym miał powiedzieć rok temu, jak one będą wyglądały, to myślę, że jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. W dystrybucji da się to wszystko zaplanować, tu, tu nas niewiele zaskoczyło, w sprzedaży też, natomiast mamy lepsze wyniki w wytwarzaniu niż zakładaliśmy. To jest taki obszar, gdzie no nie, nie da się tak w stu procentach przewidzieć, jak, jak wyniki będą się kształtować. Także per saldo myślę, że dobrze. Wydaje mi się, że jest to też pozytywnie odbierane przez rynek. Dobrze radzimy sobie na tym spadającym rynku energii. No bo tak patrząc z perspektywy czasu, no to te wyniki, one będą coraz słabsze ze względu na spadające ceny energii.
Dla mnie, ale myślę, że dla wszystkich pracowników w grupie to przede wszystkim oznacza taki, wiecie, zatwierdzenie planu działania. Bo oczywiście mówiliśmy w strategii o transformacji, mówiliśmy też w pewnym kontekście i o rozwoju pracowników, o organizacji, nad którą chcemy pracować, ale w tej chwili mamy już taki zatwierdzony, bardzo jasny plan, dwadzieścia cztery inicjatywy, które mają nam powiedzieć, jak i co i kiedy mamy zrobić. I myślę sobie, że to jest bardzo ważne, bo pracownicy często w natłoku zadań mogą, ale też my, też zarządzający mamy te rzeczy do zrobienia, że możemy po prostu zgubić ten azymut, gdzie pędzimy. A to nam teraz pomoże zorganizować, ale też przypilnować nas samych, bo wiemy, jakie mamy wyznaczone cele, żeby to po prostu zrobić. Właściwie wszystkie filary inicjatywy są ważne, ale gdybym miała tak osobiście do tego podejść, to myślę sobie, że bez wątpienia to, w czym grupa dzisiaj bierze udział, czyli transformacja energetyczna, ograniczenie emisji, no jest tym priorytetem. Natomiast nie, nie patrzyłabym na to tylko w kontekście infrastruktury, budowy, inwestycji, ale też konieczny byłby tutaj też element ludzi, czyli wszystkich naszych pracowników, a mamy ponad osiemnaście tysięcy ludzi, którzy każdego dnia przychodząc do pracy chcą wiedzieć, dlaczego robimy tą transformację, co z tego ma na koniec wyjść, ale też ym, potrzebują tego, tego zrozumienia właśnie, żeby móc się w pełni w to zaangażować. Więc jakbym tak powiedziała, że transformacja energetyczna, ale właśnie w takim ujęciu i infrastruktura, ale też przede wszystkim ludzie. Klienci oczekują oczywiście, że będziemy dostarczać zieloną energię i tej zielonej energii będziemy dostarczać coraz więcej, co jest zresztą zgodne z naszą też i strategią biznesową, i strategią E S G. W ramach takiej uważności, którą chcemy w modelu E S G zaproponować, jest taka kwestia Poświęcenia czasu i uwagi i wdrożenie też w ramach naszej strategii I T narzędzi, żebyśmy mogli pełniej i lepiej klienta też obsłużyć, bo bardzo często nasza energetyka jeszcze jest bardzo taka tradycyjna, czyli mamy te punkty obsługi klienta, długie, niezrozumiałe wnioski, często długie, trudne umowy. Wydaje się, że już jest czas najwyższy, żebyśmy podobnie zresztą jak już działo się i w bankowości, w telekomunikacji, również w energetyce, mogli przejść na taki poziom większego komfortu dla klienta. Natomiast jeżeli chodzi o pracowników, to wierzę, że właśnie ta transparentność tego, po co i co chcemy zrobić, ale też danie pracownikom szansy angażowania się w ten proces, ale też szkoleń, bo też trzeba powiedzieć, że ponieważ jest to ogromna zmiana, my w tej chwili bardzo dużo inwestujemy w rozwój kompetencji ludzi, w szkolenia. Właściwie można powiedzieć, że te szkolenia idą w poprzek całej grupy, bo właściwie we wszystkich obszarach wymagane są i podnoszenie kompetencji, ale też budowanie świadomości, chociażby O S G. Więc myślę sobie, że to jest i rozwój dla ludzi, ale też praca w środowisku, w którym wiemy, po co przychodzimy do pracy i co przed nami.
Bo rzeczywiście bardzo dużo się dzieje w grupie i z perspektywy takiej y, zmiany kultury organizacyjnej, czyli takie, można powiedzieć, przejście na taką kulturę transformacyjną, czy otwarcie się na zmianę. Realizujemy bardzo dużo inwestycji, nie tylko inwestycji takich infrastrukturalnych, ale to, co dzisiaj żeśmy pokazali na przykład w technologię informatyczną czy w telekomunikację. Zrobiliśmy też pierwsze badanie zaangażowania w tym roku pracowników, także pracujemy na wszystkich frontach. Także wielkie podziękowania dla wszystkich pracowników grupy.